Krystyna Kołodziejczyk upadła i już nigdy nie odzyskała przytomności. Umarła, nie wiedząc, że w międzyczasie odszedł jej mąż. Krystyna Kołodziejczyk zmarła przed 2 laty w wyniku niefortunnego wypadku. Gdy zapadła w śpiączkę, odszedł również jej mąż. Aktorka nigdy się już nie wybudziła, pozostawiła w żałobie bliskich, współpracowników i fanów. Krystyna Kołodziejczyk, dla przyjaciół Kiksa. Krystyna Kołodziejczyk była aktorką filmową, telewizyjną, teatralną, a nawet radiową. Na dużym ekranie zadebiutowała już w 1957 roku w Królu Maciusiu I. W kolejnych latach podziwialiśmy ją m.in. w Chłopach, Koglu Moglu czy serialu Samo życie. Współpracownicy i przyjaciele mówili na nią Kiksa i w swoich wspomnieniach wielokrotnie zaznaczali, jak niezwykle sympatyczną i przepełnioną energią kobietą była gwiazda. Kiksa znała wszystkich i wszyscy ją znali, żyła tańcząc, śmiejąc się, żartując, rozsadzała ją radość życia, w każdym razie taki stworzyła wizerunek, pisała w pożegnalnym poście po śmierci Kołodziejczyk Krystyna Janda. Jacek Kisielewski nie żyje. Dziennikarz TVP przegrał walkę z chorobą. Miał 53 lata. Przepowiednia się spełniła? Krystyna Janda w swoim poście wspominała również o niezwykłej przepowiedni, do której doszło podczas ślubu Krystyny Kołodziejczyk i jej męża. Na uroczystości pojawił się reżyser i malarz Józef Szejna. Mężczyzna obwiązał parę powrozem i obwieścił, że zakochani nigdy się nie rozstaną. Okoliczności śmierci małżonków mogą świadczyć o tym, że wróżba artysty w istocie się spełniła. Śmierć Krystyny Kołodziejczyk i jej męża. We wrześniu 2021 roku Krystyna Kołodziejczyk doznała wypadku. Upadła i zapadła w śpiączkę. W czasie, gdy z aktorką nie było żadnego kontaktu, odszedł jej mąż. Wkrótce później, 13 września, zmarła również ona. Artystka przeżyła 82 lata. Można rzec, że żadne z małżonków nie zdążyło dowiedzieć się o śmierci drugiego. W ten sposób spełniła się przepowiednia Józefa Szejny, który już przed laty przewidział, że para nigdy się nie rozstanie.